Zaniosę te pudła na dół, do garażu. Mówię mojemu chłopakowi Chase'owi, wkładając do tekturowego pudełka kolejną świąteczną paterę. Wezmę to za ciebie, kochanie. Wiem, jak ciężkie są wszystkie te twoje dziesiątki świątecznych talerzy. Mówi, uśmiechając się figlarnie i całując mnie w policzek. Hej! Śmieję się, klepiąc go po ramieniu. Chcę być przygotowana na wypadek, gdybyśmy kiedyś mieli jedną z tych świątecznych imprez. Wiesz, jak w filmach, gdzie przychodzi multum ludzi, a ja w jakiś sposób udźwignę te święta. Śmieje się i podnosi pudełko. Masz rację, musimy kiedyś zrobić takie święta. Puszcza do mnie oczko i znika na dole schodów, zamykając za sobą drzwi. Wiosenne porządki w domu zabrały nam masę czasu, ale myślę, że w końcu udało mi się je dokończyć. Nasz dom nie jest ogromny. Mamy dwupiętrowy dom z czterema sypialniami. Piękna elewacja, szkoda tylko, że nie ma więcej miejsca do przechowywania. Wygładzam narzutę w teraz już posprzątanym pokoju gościnnym i uśmiecham się, patrząc na w końcu czysty pokój, po czym zamykam za sobą drzwi. Kiedy schodzę na dół, Chase wraca z garażu. Wszystkie pudełka odłożone? Pytam. Tak, ale oficjalnie nigdy już nie będziemy mogli kupić niczego innego. Śmieję się, otwierając lodówkę, żeby wyjąć piwo. No cóż, kiedy kupimy nasz wymarzony dom, będę potrzebowała więcej miejsca do przechowywania. Strych jest za mały, a do tego chcę piwnicę. Możemy ją też zamienić w twoją męską jaskinię. Uśmiecham się, unosząc zawadiacko brwi. Uśmiecha się do mnie niejednoznacznym uśmiechem. Po pięciu latach bycia razem nadal przyprawia mnie o motyle w brzuchu. Cokolwiek zechcesz, kochanie. I to samo dotyczy kolacji. Na co masz ochotę? Zamówię, co tylko ci się zamarzy. Odchyla się do tyłu na blacie, otwierając aplikację do zamawiania jedzenia w telefonie. Chińskie? Chciałabym nauczyć się robić wołowinę po mongolsku w domu, żeby zaoszczędzić, ale niestety nie kochasz mnie za moje umiejętności kulinarne. Mówię mu, wzdychając i zaglądając do lodówki. A tak, jak mógłbym zapomnieć, jak o mało nie spaliłaś tej kuchni, kiedy pierwszy raz tu przyszłaś. Po tym, jak upierałaś się, że możesz nam ugotować cały posiłek. Po tych słowach podkrada się do mnie od tyłu i obejmuje mnie, sprawiając, że piszczę jak nastolatka. Widzisz, nie mogę być kobietą twoich marzeń, nie umiem nawet gotować. Narzekam pomiędzy chichotami.
Gładzi mi włosy. Mam wszystko, czego potrzebuję. Mówi szczerze. Czuję więcej motyli w brzuchu. Kiedy dostarczono nam jedzenie na wynos, siedzieliśmy już przed telewizorem i nagle usłyszałam dziwne stuknięcie. Słyszysz to? Pytam. Hmm? Odpowiada Chase, nie podnosząc wzroku z nad pojemnika z jedzeniem na wynos. To jakby dźwięk stukania. Dochodzi z jadalni? Odkładam jedzenie i wstaję, żeby pójść w tamtą stronę. Kochanie, nic nie słyszę. Może to rura. Ten dom był stary, kiedy go kupowałem, a teraz jest jeszcze starszy, mówi. Kiedy docieram do jadalni, wciąż to słyszę. Zaczynam wysuwać meble, żeby je obejrzeć, gdy nagle słyszę głośny huk. Następnie stukanie ustaje. Wpadam z powrotem do pokoju, a Chase podnosi z podłogi swoją butelkę piwa. Pienista, brązowa ciecz zaczyna plamić dywan. Boże, tak mi przykro. Sięgnąłem po piwo i strąciłem je ze stołu. Mogłabyś mi podać ręcznik? Pyta, przenosząc jedzenie na stolik kawowy. Oczywiście, zaraz wracam. Podaję mu rolkę papierowego ręcznika i razem czyścimy dywan. Powoli udaje się zetrzeć ciecz. Wiesz już, skąd dochodził ten stukot? Pyta mnie, podnosząc zrolowane ręczniki. O, wiesz co, to chyba faktycznie musiała być jakaś rura. Odpowiadam, patrząc w stronę jadalni. Kiwa głową. Jeśli chcesz, mogę zadzwonić po hydraulika, żeby przyszedł i wszystko sprawdził. Wiesz, na wszelki wypadek, żeby się upewnić, że to nic poważnego. Mówi, kierując się w stronę kuchni. O nie, jestem pewna, że wszystko w porządku. Dam ci znać, jeśli jeszcze raz to usłyszę. Uśmiecham się. Później tej nocy, gdy już poszliśmy spać, obudziłam się zaskoczona. Łapię oddech, jestem cała spocona i drżąc szukam włącznika lampy na stoliku nocnym. Chase? Szepczę jeszcze nie do końca wybudzona. Lampa rozbłyska, by zapalić światło. Chase'a nie ma obok mnie. Chase? Mówię trochę głośniej. Cisza. Wstaję i idę do łazienki. Czasami, kiedy nie może spać, bierze prysznic. Łazienka jednak jest pusta. Opłukuję twarz wodą. Pewnie chciał coś przekąsić o północy. Myślę, że jest na dole. Chase! Wołam normalnym głosem. Właśnie mijam drzwi i idę w stronę schodów, gdy widzę Chase'a. Jest już w połowie drogi. Wygląda na pełnego ulgi, widząc mnie. Kochanie, wszystko w porządku? Pyta szybko, biorąc mnie za ręce i patrząc mi w twarz. E, tak, właśnie miałam koszmar. Chyba, nawet nie pamiętam o czym.
Urywam, patrząc na niego. Wyglądał na czerwonego i zdyszanego, jakby się spocił, gdy biegł w stronę schodów. Wszystko w porządku? Pytam. Tak, tak, wszystko w porządku. Przepraszam, zszedłem na dół, żeby obejrzeć telewizję i chyba zasnąłem. Obudziło mnie, gdy mnie wołałaś. Myślałem, że coś ci się stało, więc pobiegłem na górę, żeby sprawdzić, czy wszystko w porządku. Adrenalina dalej buzuje w moim ciele. Śmieję się. O, kochanie, grucham. Jesteś moim rycerzem na białym koniu. Zawsze próbujesz mnie uratować. Co ty na to, żebyśmy wykorzystali tę adrenalinę? Żartobliwie drażnię palcem jego ramię. Uśmiecha się i kręci głową. O, chętnie, ale wiesz, jestem strasznie zestresowany. Może wezmę prysznic i wtedy się przytulimy? Pyta, obejmując mnie. Oczywiście, to chyba dobry pomysł. Odpowiadam. Następnego wieczoru Chase je swoją comiesięczną kolację służbową. Jest anestezjologiem, więc jego zarobki są świetne, ale jego współpracownicy już niekoniecznie. Jesteś pewna, że wszystko będzie w porządku? Pyta, poprawiając swój krawat w lustrze na korytarzu. Tak, dam sobie radę, odpowiadam. Powtarzamy tę małą rutynę co miesiąc. Nadrobię wszystkie te okropne reality show, których nienawidzisz. A nie wiem, telewizor jest zepsuty. Odpowiada, wciąż wpatrując się w lustro. Od kiedy? Pytam. Od wczorajszej kolacji. Trochę piwa musiało dostać się do elektroniki. Kupię nowy w ten weekend, nie martw się. Mówi z uśmiechem, odwracając się. Ale oglądałeś go wczoraj wieczorem. Zasnąłeś oglądając telewizję. Mówię i zabrzmiało to ostrzej niż zamierzałam. Jego wyraz twarzy się nie zmienia. E, no tak, próbowałem zejść na dół, żeby go obejrzeć. Wtedy zauważyłem, że jest zepsuty, więc zasnąłem. Przepraszam, myślałem, że o tym wspominałem. Wyjaśnia z tym swoim swobodnym uśmiechem. Spokojnie, po prostu poczytam. Idź ich dziś wieczorem powalić. Zawsze to robisz. Mówię, całując go na szczęście. Macham ręką, patrząc na wyjeżdżający z podjazdu samochód, po czym odwracam się i wracam do salonu. Biorę do ręki książkę, którą ostatnio czytam w ramach klubu książki i otwieram kolejny rozdział. Znów to słyszę. Stukanie? Jezu, serio? Mówię, wkładając zakładkę z powrotem i kierując się do jadalni. Tym razem stukanie jest delikatniejsze, ale nadal stałe. Stuk, stuk, stuk.
Wyjmuję telefon i wysyłam wiadomość do Chase'a. Powróciło stukanie. Jutro powinniśmy zadzwonić po hydraulika. Wkładam telefon do kieszeni i rozglądam się dookoła. Podnoszę dywany, sprawdzając, czy jakaś rura nie przecieka. Stuk, stuk, stuk. To dziwne, mruczę. Patrzę na kredens. Stoi tam, odkąd się wprowadziliśmy. Jest brzydki jak cholera, ale Chase mówi, że jest zbyt ciężki, żeby go przenieść. Chyba należał do jego babci. Jeśli jakaś rura jest zepsuta, to znajduje się za tym starym, cholernym meblem. Napieram na jego bok i zaczynam się przesuwać. Ku mojemu zaskoczeniu porusza się całkiem łatwo. Przesuwam go o kilka cali, gdy nagle zaczyna dzwonić mój telefon. To dzwonek, który rozbrzmiewa, gdy dzwoni Chase. Naciskam zieloną słuchawkę. Hej, przepraszam, wiem, że prowadzisz. Zaczynam. Hej, mówi. Czyli stukanie wróciło? W tym samym miejscu? Tak, przestawiałam rzeczy, żeby sprawdzić, czy nie ma wycieku wody, ale nic nie widziałam. Urwałam, patrząc na podłogę obok ogromnego kredensu, które właśnie przesunęłam. Ojej, kochanie, nie musisz niczego ruszać, bo zrobisz sobie krzywdę. Idź się zrelaksować w wannie, sprawdzę to jutro. Brzmi to jakoś dziwnie, nie wiem dlaczego. Tak, może masz rację. Właśnie próbowałam przesunąć ten kredens twojej babci i jest dość ciężki. Śmieję się cicho do telefonu. Przez chwilę milczę. Potem wybucha przesadnym śmiechem. Tak, to jest naprawdę ciężkie, <laughs> ciężkie cholerstwo. Jutro wezwę hydraulika, tylko... tylko niczego więcej dziś wieczorem nie dotykaj. Po prostu się zrelaksuj. Mówi gorączkowo. Okej, nie będę niczego więcej dotykać. Odpowiadam ostrożnie. E, przepraszam, martwię się tylko, że zrobisz sobie krzywdę. Zajmę się tym jutro. Po prostu idź i spróbuj się zrelaksować. Okej, tak zrobię. Obiecujesz? Pyta i słyszę, jak włącza kierunkowskaz. Tak, obiecuję. Odpowiadam, wciąż patrząc na kredens. Dobra, kocham cię. Zadzwonię, jak będę w drodze do domu. Mówi i słyszę, jak parkuje samochód. Pewnie jest już pod restauracją. Kocham cię, pa. Mówię mu, po czym się rozłączam i wsuwam telefon z powrotem do kieszeni. Czemu nie chciał, żebym coś przestawiała? Tak naprawdę niczego nie podnoszę, po prostu przesuwam. Wyglądało na to, że bardzo się stresował tym, że przenoszę ten kredens. Stukanie zaczyna się od nowa. Stuk, stuk, stuk. Tak naprawdę nie sądzę, żeby to była rura. Może jakieś zwierzę dostało się wewnątrz ściany.
Przyłożyłam ucho za odsłonięty kredens i nasłuchiwałam. Stukanie dochodzi dokładnie z tej ściany. Wbrew woli Chase'a opieram się o mebel i przesuwam go do końca. Porusza się łatwo, zbyt łatwo. Pochylam się i zauważam, że pod spodem nóżek przyklejone są małe ślizgacze. To dziwne. Nigdy wcześniej nie widziałam, żeby ten mebel był przez kogoś poruszany. Gdy wstaję, ściana wydaje się pusta, a drewniana boazeria jednolita. Zaczynam pukać w ścianę, próbując zorientować się, czy nie kryje się tam jakieś stworzenie. Gdy pukając przesuwałam się nad panelem znajdującym się bezpośrednio przede mną, dźwięk się zmieniał. Tutaj ściana wygląda inaczej. Przesuwam palcami po panelu i lekko go naciskam. Ściana się porusza. Odskakuję i łapię oddech. To są drzwi. To są cholerne, niewidzialne, ukryte w ścianie drzwi. Otwierają się powoli, a moim oczom ukazują się schody. Stukanie rozbrzmiewa nadal i jest coraz głośniejsze. Już się trzęsę. Jak mogłam nie wiedzieć, że w naszym domu jest piwnica? Wszyscy nasi sąsiedzi mieli piwnicę, a my nie. Włączam latarkę w telefonie i powoli kieruję się w stronę schodów. Stukanie staje się coraz głośniejsze, gdy schodzę w dół. Światło trzęsie się w moich dłoniach. Gdy docieram do najniższego stopnia, świecę latarką dookoła. Wygląda jak zwykła piwnica, po prostu kilka starych pudeł. Stukanie dochodzi z prawej strony. Świecę tam latarką i widzę drzwi. Obok na ścianie wisi klucz. Przykładam ucho do drzwi i słyszę pukanie zmieszane z cichą muzyką. Co do cholery, szepczę. Próbuję otworzyć drzwi, ale są zamknięte. Próbuję więc użyć klucza wiszącego obok. Udało się. Drzwi powoli się otwierają. Ciepłe światło wypełnia piwnicę, a muzyka staje się coraz głośniejsza. Rozglądam się po pokoju i to nie było to, czego się spodziewałam zobaczyć w piwnicy. To nie był pokój, to raczej wygląda jak mieszkanie. Jest kanapa, telewizor, korytarz prowadzący do kolejnych pomieszczeń. Podążam za dźwiękiem pukania do kuchni. Stoi tam kobieta przy lacie, odwrócona do mnie plecami. Już wiem, co ona robi. Wiem, czym było stukanie. Ona kroi warzywa. Stuk, stuk, stuk. Nóż kołysze się w przód i w tył na drewnianej desce do krojenia.
Sieka coś zielonego i wrzuca to do miski. Kochanie, przyszedłeś wcześniej, obiad już prawie gotowy. Wręcz śpiewa, odwracając się przez ramię. Zamiera, gdy mnie widzi. Cofa się, trzymając w ręku nóż. Kim jesteś? Pyta. Kim ja jestem? Jesteś w mojej cholernej piwnicy, krzyczę. Patrzy na mnie dalej. To mój dom i proszę cię uprzejmie, żebyś wyszła. Jeszcze nie czas. Mówi spokojnie, wciąż trzymając nóż. Jestem w szoku. Ma na sobie fartuch, zrobione włosy i makijaż oraz buty na obcasie. Co jest? Nie wiem co... Jąkam się. Czuję, że robi mi się niedobrze i próbuję złapać oddech. Coś za moim ramieniem przykuło jej uwagę i westchnęła z ulgą. Kochanie, tak się cieszę, że jesteś w domu. Czy to ona? Wygląda na zdezorientowaną. Mówi, odkładając nóż. Powoli odwracam się przez ramię. Tak, w drzwiach stoi Chase. Wyraz jego twarzy jest mieszanką przerażenia i szoku. Kochanie, szepcze. Kochanie, mogę ci to wyjaśnić. Podchodzi do mnie. Tato! Piskliwy głosik dobiega z korytarza po mojej prawej stronie. Mały chłopiec podbiega do Chase'a z rękami w górze. Ten podnosi go, ale cały czas nie odrywa ode mnie wzroku. Kobieta podchodzi do Chase'a i całuje go w policzek. Ona jest po prostu okropna. Wchodzi do mojego domu i na mnie krzyczy. Myślałam, że będzie milsza. Kręci głową z dezaprobatą. Myślałaś, co? Krzyczę. Mogę wszystko wyjaśnić. Proszę, tylko spróbuj posłuchać. Mówi Chase, odkładając dziecko na ziemię i podchodząc do mnie. Chodź, Liam, wykąpię cię. Mówi kobieta, przeciskając się obok nas na korytarz z chłopcem. Porzygam się, mówię na głos. Chase wyciąga do mnie ręce. Nie dotykaj mnie, krzyczę. Zamarza. Jak długo? Pytam. Jak długo ona tu jest? Uśmiecha się smutno i wtedy zrozumiałam odpowiedź. Jesteś obrzydliwy. Wściekam się. To koniec. Przepycham się obok niego i kieruję się w stronę schodów. Kochanie, kochanie, proszę, tylko posłuchaj. To może się udać. Ma na imię Julia i jest prawie idealna. Nie potrafi mnie rozśmieszyć tak jak ty. Nie dogadujemy się tak dobrze. Ale gotuje, sprząta, robi wszystkie te rzeczy, których nienawidzisz. Razem tworzycie idealną kobietę. Wchodzi za mną do jadalni.
Więc zamknąłeś ją tam na dole? Krzyczę. Nie, no tak, tylko dopóki nie zgodzisz się na taki układ, a potem moglibyśmy wszyscy razem zamieszkać. Jesteśmy razem pięć lat. Jesteś chory, szepczę. Kochanie, po prostu mnie wysłuchaj. To może się udać, możecie być najlepszymi przyjaciółkami. Idzie za mną po schodach do naszej sypialni. Nie będziemy siostrami. Zabieram swoje rzeczy i wychodzę. Teraz. Możesz zabrać Julię i swojego syna. Krzyczę, wrzucając rzeczy do walizki. Nawet nie dajesz temu szansy. Myślałem, że jesteś inna. No cóż, myślałam, że nie chcesz dzieci, więc teraz oboje jesteśmy zaskoczeni. Mówię, trzaskając walizką i kierując się w stronę schodów. Mam już Liama, nie potrzebuję kolejnego. Nie był zaplanowany. Mówi, idąc za mną. Naprawdę już mnie to nie obchodzi. Jesteś chory i obrzydliwy, a ja wychodzę. Mówię, odwracając się do drzwi. Nagle jego głos się zmienia. Przepraszam za to. Mówi. Czuję nagłe, ostre ukłucie bólu. Potem wszystko staje się ciemne. Kiedy się budzę, moje pole widzenia wypełnia ciepłe światło. Czy ja śnię? Podnoszę głowę. Czuję się jak na kacu. Stuk, stuk, stuk. Spojrzałam w górę i zdałam sobie sprawę z tego, gdzie jestem. Jestem w mieszkaniu, w piwnicy. Wstaję i widzę, że moje ubranie jest inne. Mam na sobie obcasy. Mam wrażenie, że moje włosy są kręcone, a na ustach czuję szminkę. Liam siedzi przede mną na podłodze i ogląda jakąś starą kreskówkę. Wstaję i biegnę do drzwi, przez które weszłam ostatnim razem, gdy tu byłam. Zamknięte. Płaczę z frustracji. Wszystko w porządku? Pyta cichy głos. Po prostu patrzę na chłopaka i powoli kręcę głową. Mam cukierki, mogę ci dać, jeśli chcesz. Mówi z uśmiechem. Potrząsam głową. Nie, dziękuję. Odpowiadam. Pokolorowałem to dla ciebie, kiedy spałaś. Przekłada przed sobą kartki, po czym podaje mi obrazek. Jest na nim różowy kwiat. Dziękuję. Mówię niepewnie. Uśmiecha się do mnie. Myślę, że czeka, aż powiem coś jeszcze. Gdzie... gdzie jest twoja mama? Pytam go. Wzrusza ramionami i odwraca się z powrotem w stronę telewizora. Odwracam się i powoli idę w kierunku kuchni.
Julia kroi warzywa na coś, co wygląda jak pieczeń wołowa. Obok niej z radia wydobywa się cicha muzyka. Kiedy mnie usłyszała, odwróciła się do mnie z uśmiechem. O, dobrze, już się obudziłaś. Możesz mi pomóc robić sałatkę. Mówi, podając mi główkę sałaty. Co, co się dzieje? Pytam, rozglądając się po pokoju. Odłożyła warzywa i podeszła do mnie. Położyła mi rękę na ramieniu i smutno się uśmiechnęła. Wiem, że to trudne, ale uwierz mi, łatwiej jest po prostu zrobić to, co każę. Co masz na myśli? Po prostu mi zaufaj. Mówi, po czym znów wraca do gotowania. Następnie kroi warzywa. Dlaczego jesteś taka spokojna? Pytam. Odkłada nóż. Widzę wymuszony uśmiech. Często się kłóciliśmy z Chase'em. Mówił, że to nie działa. I nie działało, miał rację, ale potem zaszłam w ciążę. To była cudowna niespodzianka. Liam to moje życie. Mówi, uśmiechając się do chłopczyka, pochłoniętego programem dla dzieci o chłopcu z magicznym fletem. Kontynuuje. Chase złożył mi ofertę. Powiedział, że jeśli zostanę tutaj, będę gotować mu obiad każdego wieczoru, sprzątać górę, kiedy mnie o to poprosi i dogadam się z każdą nową żoną, którą sprowadzi. Będę słuchać jego sygnałów i w zasadzie będę na każde jego zawołanie. Będzie się nami opiekował finansowo do końca życia. Nie mam rodziny, wykształcenia, a on mi pomaga. Uśmiecha się krzywo. Jego sygnałów? Pytam, nie rozumiejąc. Jak będę za głośno, to tupnie nogą albo coś w tym stylu, żeby mnie ostrzec. Denerwuję się, jak nie słucham, więc musisz się tego nauczyć. Mówi, odwracając się. Butelka piwa. Nie przewrócił go przypadkowo. Czyli on oczekuje, że po prostu będę tu mieszkać? Pytam. O nie, nie, nie na zawsze. Tylko do momentu, aż przejdziesz szkolenie. Odpowiada bez ogródek. Znowu kroi warzywa. Uważa, że możemy być idealną kobietą. Szepcze, przykrywając garnek pokrywką. A poza tym, mówi, wkładając pieczeń do piekarnika. Powiedział mi, że możemy się od siebie czegoś nauczyć. Może pewnego dnia będziesz mogła dać Liamowi rodzeństwo. Zaraz zwymiotuję. Zegar na ścianie dzwoni. O, Chase zaraz tu będzie. Odbiorę. Ty wyglądaj idealnie. Podoba mu się to. Wybiega, po czym znika w salonie. W jej ruchach w końcu to dostrzegam. Ona jest przerażona. Słyszę, jak drzwi zaczynają się otwierać. Szybko, mówi. Pozbieraj dla mnie naczynia z blatu.
Zaskoczona odwracam się i wkładam deskę do krojenia oraz brudne miski do zlewu. Drzwi się otwierają. Kochanie, wróciłem, woła donośny głos Chase'a. Julia natychmiast podchodzi do niego, żeby pocałować go w policzek. Nadal stoję przy ladzie, gdy podchodzi do mnie, mierzwiąc Liamowi włosy. A jak się dziś mają moje ulubione dziewczyny? Pyta, ale zwraca się do mnie. Widzę Julię ponad jego ramieniem. Na jej twarzy maluje się panika. I nie wiem dlaczego, ale chcę ją chronić. Uśmiecham się do niego swobodnie jak kiedyś. Świetnie się dogadujemy. Julia i ja jesteśmy bliskimi przyjaciółkami. Jest naprawdę świetną kucharką. Chcesz może sałatkę? Uśmiecham się, chociaż mam ochotę zwymiotować. Jego oczy błyszczą szczęściem. Tak, dziękuję. Pocałował mnie w czoło. Idę się umyć. Chodźmy, kolego. Zabiera Liama korytarzem, tam gdzie, jak przypuszczam, znajduje się łazienka. Nakryję do stołu, mówi Julia, lekko dotykając mojego ramienia. Następnie bezgłośnie mówi dziękuję, po czym odwraca się w stronę stołu. Przyglądam się jej z ciekawością, jednocześnie słyszę chichot Liama na korytarzu. Uratuję ich oboje. Chowam za plecy nóż, którym Julia kroiła warzywa i wsuwam go do kieszeni fartucha. Kobieta odwraca się do mnie plecami. Uratuje nas wszystkich. Autor opowiadania Dat Eagle pięć dziewięć pięć zero. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Sebastian Król, Gregorikos, Wiktor Walczak, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, missus Nine dziewięćdziesiąt siedem, Adrian Masłowski, Alex Lee T V, Ordinary Ozzy, Maciek dwukropek D, Magda Grzegorzewicz, Żelka, Uthar_Drace, Kasia, Gons, Mati sto jeden M, Haron Phoenix Gerson, Oliwia, Sylwia Cze, Shadow Ninja, Sabina Skręt, boakrztusiciel, Cichu sześć sześć sześć, Wrona, Mace, Szat Olo, Tomek Nowak, Mikołaj Kowalski, Cadar, Petros, Stritch, Little Nia, Adam Janasek, Shido, Ewelina Kaczyńska, Klaudia Wojciechowska, Zombie, G B B trzy, Szef Kojot, Ewelina Pistor, Lope Harsin, Wojciech Ślusarczyk, Wiola, Sasuke G T osiemdziesiąt sześć, S M D, Adam Zak pięć, Thanos, Umbiringunda, Jula Janiszewska, Wiktoria Łydka oraz Mercenek. Do usłyszenia.